Jakaś niesprawiedliwość odnośnie spraw majątkowych, gdzie musieliście się może bronić, albo ktoś się musi bronić w tej sytuacji. Mamy tutaj to zaraz pod spodem tą sprawiedliwość i sprawy legalne, kochani. Siódemka buław, obrona. Pozostawiasz to za sobą. Słońce. Tak, to jest jedyna droga. Pozostawić to za sobą. Niektórzy z Was nie chcą, niektórzy z Was trzymają się kurczowo czegoś, nie chcecie odpuścić, wieża w odwróconej pozycji. Także nie chcecie tego odpuścić, trzymacie się tego za wszelką cenę, kochani. Zobaczcie, dziewiętnaście i mamy tu szesnaście w odwróconej pozycji, co wygląda jak dziewiętnaście dziewięćdziesiąt jeden. Ktoś może być urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku? Nie chcecie zamknąć tego cyklu. Ale jest to tak cholernie bolesne. Dlaczego nie chcesz zamknąć tego cyklu? Łamie ci to serce. I trwa to już bardzo długo. Za wszelką cenę trzymasz się czegoś i nie chcesz tego odpuścić. To jest z przeszłości. Nie chcesz tej zmiany. Boisz się tej zmiany. Boisz się wolności? Boisz się możliwości? Przygody? Zdrada. Co w związku z tą zdradą? Może ktoś kogoś zdradził i ktoś ukrywa prawdę na ten temat. Albo ktoś kogoś zdradza i ukrywa prawdę na ten... Oh my gosh, ktoś chyba kogoś zdradza, kochani. Albo ktoś kogoś zdradził, albo ktoś kogoś zdradza. Ktoś może być uzależniony od alkoholu. Ktoś topi swoje smutki w alkoholu. Ktoś, kto jest nieszczery. Kłamstwa. Kłamstwa i zdrady, kochani. No niestety, cały czas mi to pokazuje, powróciło. Kłamstwa i zdrady. Ukryta prawda, tajemnice. Ślepa miłość, słyszę, ślepa miłość. Tak, nie jest to prawdziwe. Ktoś udaje szczęście. To nie jest prawdziwe. Ktoś udaje. Ktoś nie jest odpowiedzialnym człowiekiem. Tak, bardzo możliwe, że ktoś jest taki bardzo niedojrzały. Zobaczcie, kochani. Tutaj mamy ojca. Tacierzyństwo w odwróconej pozycji. Niedojrzała osoba.